Oto Boże przesłanie dla Ciebie na dziś. Bóg Cię pozdrawia, mój synu. Jestem waszym Bogiem i wiem, że przeżywacie ciężkie czasy. Zdaję sobie sprawę, że wróg zdobywa coraz większą popularność w twoim życiu, ale chcę, żebyś wiedział coś niezwykle ważnego. Dla tych z was, którzy mi ufają, wróg nie może zrobić nic złego. Jeśli ufasz Bogu, powiedz, ufam Bogu. Wiedzcie, że umieściłem anioły po waszej prawej, lewej stronie i przed wami. Moja potężna ręka jest na twoich plecach, a twoje stopy są w moich śladach. Jesteś chroniony przeze mnie i nie musisz się bać. Wychodźcie każdego dnia z ufnością, że nic złego nie może wam się stać ze strony wroga, bo ja jestem z wami. Powiedz, kocham cię, Boże. Bóg mówi, że wróg ma tylko taką władzę, jaką mu dajesz, więc mówię ci, nie dawaj mu władzy. Nie pozwól mu zawładnąć twoim życiem. Masz władzę i właśnie teraz, jeśli chcesz, możesz powstać z wielką wiarą i powiedzieć mu, żeby wyszedł z twojego życia, wyszedł z domu i wyszedł z rodziny. Zgań wszelkie zło w potężnym imieniu Jezusa i powiedz, Bóg jest ze mną? Zawsze pamiętaj, że jestem po twojej stronie. Jeśli zrobisz to z wiarą, wróg porzuca twoje życie w potężnym imieniu Jezusa. Tak jest, tak się robi. Amen.